Zmęczeni pakowaniem? Uwaga! Teraz mam dla Ciebie niespodziankę. Zrób zakupy w wybranych sklepach Factory Annopol. Sprawdź w regulaminie, które to sklepy. I odpowiedz na pytanie, gdzie chciałbyś pojechać w swoją podróż marzeń. Spośród osób, które wezmą udział w konkursie, wybierzemy jedną, która pojedzie w podróż marzeń z HOLLYCOW. Czekamy na Wasze zgłoszenia do trzydziestego pierwszego sierpnia. Spieszcie się, zanim ktoś zgarnie nagrodę za Was. Yeah! Nie możecie przegapić tej okazji, wiecie, że będzie super.